Jak ocenisz te wyniki People Can Fly i zapowiedź emisji akcji?
Wyniki nie są zachwycające. Chyba inaczej nie należy tego skomentować i, i ciężko to inaczej skomentować. Jeżeli chodzi o samą emisję akcji, no to prawdopodobnie zarząd no nie, nie do końca ma jakiekolwiek inne wyjście, co jest też samo, sam, samą mówiącą informacją o sobie. Na pewno pomaga P C F-owi w tym momencie w tej emisji znowu taki mały boom, jeżeli chodzi o spółki growe. Zarówno eleven bit, jak i C I Games, to ostatnio C I Games zresztą zachował się świetnie na giełdzie w ostatnim czasie, pewnie pomagają i podnoszą, poprawiają nastroje inwestorów do tego typu podmiotów. Ostatnie też spekulacje na temat tego, że może C D Projekt będzie przejęty przez Sony, które akurat zostały w tym momencie zdemontowane, ale też są takim dodatkowym elementem. No ja, ja na pewno podchodzę ostrożnie do tego typu inwestycji. To znaczy nie ma, każda inwestycja ma swoją cenę, po której robi się atrakcyjna i, i to jest bardzo, bardzo istotne, ale pamiętajmy o tym, że wkładając teraz pieniądze na jakąkolwiek tego typu inwestycję, stop, zwrot z tej inwestycji zobaczymy dopiero za parę lat, a w międzyczasie czeka nas co najmniej jeden rok bardzo dużej niepewności makroekonomicznej o to, co się będzie działo i zobaczymy, ile ten pieniądz tak na dobrą sprawę jest warty, gdzie ustabilizują się stopy procentowe, co się będzie działo z inflacją, tak więc raczej faworyzowałbym te inwestycje, które mają z jednej strony krótsze, krótsze terminy zwrotu i trochę bardziej pewne niż w przypadku spółek jak P C F, gdzie historycznie jeszcze zarząd musi dużo udowodnić.
Mhm, a to znaczy, jakie, które ze spółek mają te krótsze terminy zwrotu?
No przede wszystkim takie, gdzie już teraz widzimy poprawę wyników, czyli tu, tu i teraz widzimy, że, że produkt, który sprzedaje dany, dany podmiot, przeżywa jakiś pewnego rodzaju boom. No i takim, takim podmiotem jest, takim podmiotem jest Benefit Systems, który, który pokazał świetne wyniki niedawno, ale też Rainbow Tours, który też został wspomniany dzisiaj na giełdzie, zdaje się rósł około trzy procent.
Czyli na przykład kto?
Spółka pokazała w pierwszym kwartale, który zwykle był kwartałem ze stratami, wynik na poziomie około dwudziestu milionów netto. Patrząc z punktu widzenia marży brutto osiąganej na przeciętnego klienta, jest ona dwukrotnie wyższa niż średnio historycznie. I to wszystko implikuje, że jeżeli ta marża by się utrzymała na obecnym poziomie, to Rainbow Tours może osiągnąć wyniki powyżej stu trzydziestu milionów netto w tym roku przy kapitalizacji nie przekraczającej sześciuset milionów złotych. To są jakieś ogromne, ogromne pieniądze i też patrząc, co, na co pozwoliła inflacja i też przyrost klientów, jest szansa na to, że Rainbow Tours dość istotnie przeskalował się, jeżeli chodzi o poziom swojej działalności te, i oczywiście wysokie wyniki, może nie tak wysokie, ale będziemy obserwować także w przyszłych latach.